Witam Cię w tej krótkiej prezentacji na temat tego, jak zwielokrotnić zyski ze sprzedaży i zyskać dobrą renomę. Nazywam się Paweł Witkowski i przeprowadzę Cię krok po kroku przez tą prezentację. Na sam początek warto jest zastanowić się nad tym, jak to jest, że jedni rozwijają biznesy, a inni mają pod górkę. Co takiego różni przedsiębiorców, którzy odnoszą sukcesy, od przedsiębiorców, którzy no, cały czas mają jednak pod tą górkę, którzy nie są w stanie w pełni rozwinąć skrzydeł? Są tak naprawdę dwa czynniki, na które warto zwrócić uwagę. Pierwszym z nich jest mentalność. Żyjemy w Polsce, w związku z tym prawdopodobnie spotkałeś się lub spotkałaś z takim stwierdzeniem jak mentalność Polaka. Tak? Tu głównie chodzi o to, w jaki sposób my, Polacy, patrzymy na, na rozwój biznesu, w jaki sposób patrzymy na konkurencję, w jaki sposób patrzymy na pieniądze, czy też na własnych klientów. Tu jest jeden wielki problem, a nad tym warto jest pracować, ponieważ ze złą mentalnością my bardzo dużo energii marnujemy na rzeczy, które zamiast rozwijać biznes, sprowadzają się do tego, żeby złorzeczyć albo, albo wpływać negatywnie na biznes konkurencji. A nie tędy jest droga, jeżeli myślimy o rozwoju. Drugą rzeczą, na którą warto jest zwrócić uwagę, to jest mindset. Czym, taki, czym jest mindset? Mindset to jest cały ogół wszystkich przekonań, myśli, wszystkich działań, które my podejmujemy, aby rozwinąć nasz, nasz biznes. Tak? To wszyscy, z mindsetem będą wszystkie myśli, które my mamy, wszystkie przekonania, które mamy na temat zarabiania pieniędzy w Polsce, które mamy na temat podatków, które mamy na temat naszych klientów, czy też naszej konkurencji, a także działania, które podejmujemy, no, aby rozwijać nasz biznes. To wszystko jest naszym mindsetem i tutaj przede wszystkim na mindsecie bym się skupił. Ponieważ mentalność jest czymś, co z czasem prędzej czy później, jeżeli rozwijasz biznes, i tak się zmienia. Istotne jest, aby ustawić sobie odpowiedni mindset, odpowiednie przekonania, odpowiednie myśli, odpowiednie działania, które mogą coś zmienić. Teraz odnośnie samego mindsetu. Mamy tutaj trzy elementy, na które moim zdaniem jest warto zwrócić uwagę. Przede wszystkim, po pierwsze, zostaw konkurencję w spokoju. To nie jest istotne, czy konkurencja jest lepsza od ciebie, czy ma większe zyski, czy ma większą liczbę klientów. To jest absolutnie bez znaczenia dla ciebie w tym momencie. A istotne jest, aby zostawić ich w spokoju, aby nie myśleć o tym, że Kowalski zarabia więcej ode mnie, aby nie myśleć o tym, że Nowak ma świetny pomysł na rozwinięcie biznesu, a ja stoję w miejscu i najlepiej będę albo im złorzeczył, albo w miarę moich możliwości podrzucał im jeszcze kłody pod nogi. Absolutnie nie. Nie tędy droga. W tym momencie marnujesz bardzo dużo swojego czasu, swojej energii i prawdopodobnie kapitału.
Nawet jeżeli w żaden sposób nie, nie finansujesz żadnych działań, które mogłyby przeszkodzić konkurencji, to tak czy siak nie generujesz żadnych nowych, kreatywnych pomysłów, nie generujesz żadnych projektów, tylko tracisz czas, energię i pieniądze na to, żeby żyć, żeby stać w punkcie i myśleć o tym, co robi konkurencja. Nie tędy droga. Jeżeli chcesz tutaj coś zmienić, musisz zostawić konkurencję w spokoju, zająć się sobą, swoimi pomysłami oraz rynkiem. I to jest drugi punkt. Drugim punktem jest zaj- zajmij się badaniem rynku. To nie jest ważne, co twoja konkurencja robi. Ważne jest, jaki jest twój rynek, kto jest twoim klientem, jakie ma problemy, w jaki sposób ty możesz mu pomóc. To są pytania, na które szukasz odpowiedzi. Przeprowadzaj możliwie szerokie badania rynku, zwłaszcza pod kątem klientów. Pytaj swoich klientów, w czym możesz im pomóc, w jaki sposób możesz sprawić, żeby twoje usługi, twoje produkty były jeszcze lepsze. Tak? Ewentualnie możesz zastanowić się, jeżeli masz w mieście czy, czy, czy na rynku kon- firmę konkurencyjną, która jest o wiele lepiej rozwinięta, która ma większe możliwości, zacznij zastanawiać się, co takiego oni oferują swoim klientom, czego ty nie oferujesz. Dlaczego oni są lepsi? Znajdź rozwiązania, zacznij modelować swoją konkurencję, zacznij szukać tych pomysłów, tych rozwiązań, które sprawiają, że oni są o krok do przodu. I zacznij te rozwiązania wprowadzać do siebie, albo zrób jeszcze jeden krok do przodu, zacznij te rozwiązania rozwijać. Zrób coś więcej niż konkurencja. W takim wypadku będziesz miał więcej klientów. To mogę Ci zagwarantować. I trzecia rzecz. Trzecia rzecz. Zamień konkurencję w partnerów. <laughs> I to jest bardzo często taki moment, w którym ja słyszę, co? Co ty mówisz, Paweł? Daj sobie spokój. W jaki sposób mam zamienić konkurencję na partnerów? Przecież konkurencja to jest mój wróg. Tak? To jest, to jest wróg, z którym ja muszę walczyć, którego ja muszę wygryźć z rynku. Oni w ogóle najlepiej, gdyby nie istnieli. Nie, moi drodzy, absolutnie się z tym nie zgadzam. Konkurencja może zostać twoim partnerem. Zwróć uwagę, że konkurencja, tak samo jak ty, chce zarabiać pieniądze. I dopóki działacie oddzielnie, dopóki działacie w zupełnie innym e, kierunku, każdy, każdy, w swoją, każdy swoją ścieżką idzie, tak długo e, będziecie sobie podbierać klientów, bardzo często będziecie siebie wzajemnie zwalczać. Całkowicie bez, e, bezzasadnie tak naprawdę. Bo w efekcie każdy z was będzie ponosił większe straty. Natomiast jeżeli jesteś w stanie zaproponować swojej konkurencji takie rozwiązanie, w którym i ty, i twoja konkurencja zacznie zarabiać, w tym momencie twój konkurent bardzo chętnie przyłączy się do twoich działań. Po prostu musi w tym zobaczyć potencjał, musi w tym zobaczyć zysk dla siebie. To jest dosyć proste. O co mi chodzi? Siła partnerstwa to jest synergia. Synergia waszych działań. Żeby to zobrazować, wyobraź sobie taką sytuację, że jesteś ty i jest Twoja konkurencja. Każdy z Was dzień w dzień, miesiąc w miesiąc ponosi jakieś koszty, spędza jakiś czas na pracy, poświęca jakąś część swojej energii na to, żeby firma się rozwijała. I teraz każdy z Was ma dojście do jakiejś liczby klientów. Tak? W związku z tym każdy z Was zarabia na swojej bazie klientów. Bardzo możliwe, że ci klienci przeplatają się też wzajemnie, że, że część Twoich klientów zagląda do konkurencji, część klientów konkurencji zagląda do Ciebie. To jest bardzo możliwe, to jest nawet bardzo realne. Natomiast nie, nie, nie w tym jest rzecz. Zwróć uwagę, że każdy z Was wkłada miesiąc w miesiąc jakieś pieniądze, jakiś kapitał w to, żeby docierać do klientów. Tak? I za, załóżmy, że każdy z Was wkłada po tysiąc złotych na to, żeby dotrzeć do swoich klientów, żeby ich zachęcić na, do zakupu Waszych aktualnych produktów czy usług, żeby skorzystali z Waszych promocji. I każdy z Was ma jakiś odzew, każdy z Was ma jakąś liczbę klientów, którzy są skłonni do Was przyjść. Natomiast jeżeli zaczęlibyście działać razem, to Wasze działania mają dużo większy oddźwięk, ponieważ kapitał, który każdy z Was odkładał, w momencie, kiedy Wy zaczynacie działać razem, jest dwa razy większy, czy też kilka razy większy. W związku z tym macie większe możliwości docierania do ludzi. W związku z tym macie prawdopodobnie dużo więcej klientów, a dużo więcej klientów oznacza dużo więcej sprzedaży. Dużo więcej sprzedaży oznacza dużo więcej zysków, a dużo więcej zysków oznacza, że możecie włożyć kolejne pieniądze, być może nawet większe, na to, żeby ponownie docierać do klientów. I koło zaczyna się zamykać. Możecie miesiąc w miesiąc generować coraz więcej klientów, coraz więcej sprzedaży, coraz więcej zysków. Co więcej, w ten sam sposób, w porównaniu do konkurencji, która jest na rynku, wy zaczynacie rosnąć. Stajecie się marką czy też firmą, o której się mówi. Tak? Ponieważ wasza konkurencja pozostaje nadal sama. Każdy działa na własną, na własny rachunek, każdy działa wedle swojego pomysłu, wedle swojej koncepcji, w związku z czym każdy ma jakiś rynek, jakichś klientów. Wy jako partnerzy macie tych klientów znacznie więcej. To o was się mówi na rynku, to wy stajecie się liderem waszego rynku. Myślę, że to jest dobrze zobrazowane tutaj na tym obrazku. Ok, idźmy dalej. Jak mam to zrobić? Na ten moment na rynku znajdują się trzy rozwiązania, które są godne uwagi. Oczywiście prawdopodobnie jest ich więcej, natomiast ja na trzy zwróciłem uwagę i pragnę je Tobie tu przedstawić. Pierwsze rozwiązanie to jest franczyza. Bardzo możliwe, że wiesz już, co to jest, bardzo możliwe, że spotkałeś się z tym. Franczyza w takim ujęciu, że Ty jesteś franczyzodawcą. To znaczy, że Ty masz firmę, która ma już jakąś markę na rynku, że Ty masz pewne rozwiązania, pewne procedury i Ty jesteś w stanie sprzedać swój pomysł, swoje logo, swoje procedury innym, którzy będą pracowali jako odrębny podmiot, natomiast pod Twoim logo, pod Twoimi um, pomysłami będą się podpisywać. W efekcie masz partnerów, którzy zarabiają na Ciebie.
Dużym minusem franczyzy jest to, że aby mm, zostać franczyzodawcą, aby osoby chciały, inne biznesy chciały wejść z tobą w taki układ partnerski, musisz mieć już dosyć stabilną sytuację, musisz mieć dosyć stabilną markę, musisz być rozpoznawalny, bo inaczej mało kto będzie chciał z tobą wejść w układ partnerski. Tak więc jeżeli jesteś początkującym przedsiębiorcą, jeżeli dopiero co zaczynasz rozwijać firmę, prawdopodobnie franczyza nie będzie dla ciebie, natomiast jeżeli jesteś przedsiębiorcą, który ma już stabilną sytuację, który ma stabilną markę na rynku, bardzo możliwe, że to jest rozwiązanie, nad którym warto byłoby się zastanowić. Natomiast idźmy dalej. Drugim rozwiązaniem są programy partnerskie. Programy partnerskie to są takie mm, rozwiązania, w których załóżmy dla przykładu, ja mam swoją własną firmę, w której mam jakąś liczbę produktów, załóżmy, że dwadzieścia produktów. I teraz wprowadzam program partnerski, zapraszam ludzi, aby przyłączyli się do mnie i promowali moje produkty. W efekcie za każdym razem, kiedy jakiś mój partner sprzeda dowolny mój produkt, to dostaje ode mnie prowizję. Załóżmy, mam produkt, który kosztował sto złotych, w związku z tym umówiliśmy się na prowizję pięćdziesiąt procent, w związku z czym on dostanie pięćdziesiąt złotych za każdy sprzedany produkt z jego polecenia. Tak? I w tym momencie ja mogę mieć takich partnerów pięćdziesięciu, stu, dwustu, to jest bez znaczenia. Każdy partner zarabia w zależności od swojej skuteczności sprzedaży. Programy partnerskie są bardzo dobrym rozwiązaniem, natomiast one też, jeżeli chcesz wprowadzić profesjonalny program partnerski do swojej, do swojego przedsięwzięcia, to bardzo często wiąże się to z jakimś kosztem i to całkiem sporym jak na początek. Natomiast można to też zrobić w sposób bardziej partyzancki, ale o tym powiem Ci przy innej okazji. Trzecim rozwiązaniem są partnerzy J V, czyli tak zwani joint venture. A partnerzy J V od programów partnerskich różnią się w zasadzie tylko w jednym miejscu. Programy partnerskie polegają na tym, że promujemy mm, produkty danej firmy. Niezależnie ile ich mają, promujemy za każdą sprzedaż, którą uda nam się polecić, zbieramy pieniądze, zbieramy jakieś prowizje. Natomiast w programie, w, w, przy, w przypadku partnerów J V, tutaj partnerstwo polega na, na jakimś jednym konkretnym projekcie. Załóżmy, chcę wprowadzić nowy produkt albo usługę na rynek, w związku z czym zapraszam do współpracy jakąś liczbę partnerów a, i dzielę się z nimi zyskami, ale tylko i wyłącznie w tym jednym projekcie. To jest, szczerze powiedziawszy, chyba najprostsza forma. Programy partnerskie są już troszkę bardziej złożone. Partnerzy J V są mm, najłatwiejsi do wprowadzenia, jeżeli chodzi o, o rozwój e, partnerstwa w firmie.
Tak więc, jeżeli jesteś początkującym przedsiębiorcą, z góry polecam Ci partnerów J V oraz programy partnerskie. To oczywiście uzależnione jest troszeczkę od kapitału. W przypadku partnerów J V a, możesz startować nawet bez żadnego kapitału. Możesz zapraszać do wspólnego działania, nie mając nawet złotówki na, na, na to przedsięwzięcie. Da się to zrobić. Dobrze. Dlaczego warto? No, to jest w zasadzie prosta odpowiedź na to. Moi drodzy, jeżeli e, zawiązujecie jakiś układ partnerski z potencjalną konkurencją, to w tym momencie tak. Zyskujecie więcej klientów, to po pierwsze. Skoro macie więcej klientów, to macie więcej sprzedaży. To jest logiczne. Skoro macie więcej sprzedaży, to macie więcej zysków. Jeżeli macie więcej zysków, to możecie znowuż inwestować w reklamę, co da wam, tu się koło zapętla. W tym momencie znowu będziemy mieli coraz więcej klientów, coraz więcej sprzedaży, coraz więcej zysków. I znowu większe zyski będą znowu szły w większą liczbę klientów, w większe, w większą liczbę sprzedaży i większą, większe zyski. Natomiast to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ oprócz większych zysków zyskujemy także wyższą pozycję na rynku. Poprzez to, że partnerzy pomagają nam promować nasze produkty, o nas się mówi na rynku. Tak? Prawdopodobnie każdy z nas a, zna takie marki jak McDonald's, każdy z nas zna takie marki jak Coca-Cola czy Pepsi, nieważne. E, Te wszystkie marki, one mają masę partnerów, ich produkty są sprzedawane w wielu, wielu punktach na całym świecie. W efekcie są na dzień dzisiejszy liderami rynku, o nich się mówi. Tak? Gdybyście zostali sami pojedynczą firmą, pojedynczym podmiotem, prawdopodobnie wasze produkty nie rozejdą się, już nawet nie mówię o rynku światowym, ale o rynku polskim. Natomiast jeżeli macie partnerów, macie sieć dystrybucji, macie możliwość promowania się, to bardzo możliwe, że wasza pozycja w stosunku do innej, do, do całej konkurencji będzie zupełnie inna, będziecie wyżej, będziecie lepiej postrzegani przez klientów. Samo, sama forma reklamy, sama forma tego, że was jest więcej na rynku, to już pomaga. I ostatnia rzecz, renoma wśród partnerów. Zwróćcie uwagę, bardzo ważna rzecz. W momencie, kiedy masz partnerów, którzy dzięki tobie zarabiają, oni stają się pozytywnie nastawieni do ciebie. Oni przestają być konkurencją, która chce cię wygryźć z rynku. Oni stają się twoimi partnerami. Oni bardzo chętnie będą uczestniczyć w każdym projekcie, w którym, do którego będziesz ich zapraszać, ponieważ jeżeli raz dasz komuś zarobić dobre pieniądze, uczciwe, to w tym momencie on będzie bardzo chętnie z tobą wchodził w, do, we współpracę za każdym kolejnym razem, kiedy go do tego zaprosisz. I co więcej, jeżeli dzięki tobie będzie zarabiał pieniądze, to będzie o tobie dobrze mówił. Będziesz miał polecenia od własnej konkurencji.
Co jest bardzo, bardzo dobrym rozwiązaniem, bo już nie tylko klienci będą o tobie dobrze mówić, ale nawet twoja konkurencja będzie cię popierać. Co więcej, będą bronić twoich interesów, ponieważ widzą w tym zysk, ponieważ wiedzą, że dzięki temu też mogą zarobić pieniądze. Ok, przejdźmy do części matematycznej. E, czy to się na pewno opłaca? Przejdźmy do prostego rachunku. Załóżmy, że działasz bez partnerów, czyli sam. Masz załóżmy pięćdziesięciu klientów. Tu przyjąłem takie liczby, żeby to się w sposób łatwy liczyło. Masz pięćdziesięciu klientów i zakładamy, że każdy z tych klientów kupi od Ciebie jakiś produkt za sto złotych. W tym momencie Twój zysk wynosi pięć tysięcy złotych. Koniec, kropka i tyle. Natomiast jeżeli byśmy do tego przedsięwzięcia zaprosili partnerów, wyglądałoby to troszeczkę inaczej. E, zwróć uwagę, jesteś Ty oraz partnerzy. Tobie zostawiamy to dokładnie to samo wyliczenie. Masz pięćdziesięciu klientów, każdy kupuje za sto złotych, efekt pięć tysięcy złotych masz. I tyle. Natomiast jeżeli zapraszasz partnerów i załóżmy, partner pierwszy ma dwudziestu klientów. Każdy z nich kupi po sto złotych coś od ciebie. W związku z tym twój partner zarobi dla ciebie dwa tysiące złotych. Drugi partner ma załóżmy dwudziestu pięciu klientów. Każdy z nich kupi jakiś produkt za sto złotych. Efekt, kolejny zysk dwa i pół tysiąca złotych. Daje to razem, suma tych zysków daje nam dziewięć i pół tysiąca złotych. Zwróć uwagę, gdybyś działał sam, masz pięć tysięcy złotych. Jeżeli działasz z partnerami, ogólny zysk to jest dziewięć i pół tysiąca. Czyli prawie dwa razy więcej, tak? Tylko teraz ten zysk trzeba w jakiś sposób podzielić. I okej. Załóżmy, że dogadałeś się ze swoimi partnerami w taki sposób, że każdy z nich dostanie po pięćdziesiąt procent tego, co uda mu się wygenerować. Ty zarobiłeś pięć tysięcy złotych, działałeś sam. I okej. To są twoje pieniądze, tu się nikt nie będzie o nie upominał. Natomiast jeżeli chodzi o zarobki twoich partnerów, każdy z twoich partnerów zarobi jakąś kwotę, musimy z nich wyciągnąć pięćdziesiąt procent. No i to w zasadzie robimy. Partner pierwszy zarobił dwa tysiące złotych. W związku z tym pięćdziesiąt procent, tysiąc złotych idzie dla ciebie, a tysiąc złotych zostaje dla niego. Drugi partner zarobił dwa i pół tysiąca złotych. W związku z tym tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych zostaje dla ciebie i tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych zostaje dla partnera. Efekt? Efekt jest taki. Ty łącznie zarabiasz siedem tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych. Ponieważ sam zarobiłeś pięć tysięcy, od jednego partnera masz tysiąc, od drugiego partnera masz tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych. Łącznie siedem tysięcy dwieście pięćdziesiąt. Gdybyś działał sam, miałbyś pięć tysięcy, działasz z partnerami, masz siedem tysięcy dwieście pięćdziesiąt, czyli prawie że o pięćdziesiąt procent więcej niż sam byś zarobił. Czyli jest to już jakiś dochód dodatkowy. Co więcej, twoi partnerzy także coś zarobili.
Nie są to może powalające kwoty, ale dzięki tobie zarobili jakieś pieniądze. Może to być ich dodatkowy dochód, a nikt nie pogardzi dodatkowym dochodem. Zwłaszcza jeżeli robią to przy okazji. Każdy, każdy partner prawdopodobnie ma jakąś sieć klientów i teraz jeżeli ich klienci dodatkowo coś kupią od ciebie, to oni zarabiają tylko przy okazji. Nie tracą w tym momencie klienta. Za to ty dodatkowo zyskujesz klienta. Okej. Zwróć uwagę, co się dzieje. Ty zarabiasz więcej. W tym, w tym przypadku, w tej symulacji zarabiasz o pięćdziesiąt procent więcej na czysto dla siebie. W związku z tym masz większe zyski. Co więcej, twoi partnerzy zarabiają. To jest taka typowa, typowy układ win-win, gdzie każda ze stron jest wygrana, każdy coś zarabia. Co więcej, twoje produkty wychodzą na szerszy rynek. Dzięki temu twoja pozycja rośnie. I jest jeszcze coś więcej. Twoi partnerzy dzięki temu, że zarabiają pieniądze, pomagając tobie, są z tego faktu zadowoleni. W związku z tym, za każdym razem, kiedy będziesz chciał ponownie wejść w współpracę, będą bardzo chętni, będą bardzo chętnie do tego się przyłączać. Co więcej, za każdym razem, kiedy pojawią się jakieś zarzuty wobec ciebie, czy pojawią się jakieś opinie negatywne, twoi partnerzy będą stali murem za tobą, ponieważ ty pozwalasz im zarabiać, ty pozwalasz im rozwijać się i jeżeli oczywiście twoje produkty są dobre, to jest, no, to jest warunek konieczny, jeżeli twoje produkty są dobrej jakości, czy usługi, nieważne, w tym momencie twoi partnerzy będą stali w, w twojej obronie. W efekcie zyskujesz, poza klientami zadowolonymi, zyskujesz zadowoloną z ciebie konkurencję. A to poza całymi zyskami, poza większą liczbą klientów, poza wzrostem a, twojej firmy na rynku, no daje jeszcze jeden efekt. Stajesz się dużo, dużo bardziej szczęśliwym człowiekiem, ponieważ nie masz już konkurencji, która chce ciebie wygryźć i ty nie chcesz wygryźć konkurencji. Stajecie się partnerami, którzy mogą wzajemnie sobie pomagać. Tak? Każdy tu zarabia. To jest bardzo prosty, bardzo czysty układ, tylko wymaga zmiany sposobu myślenia. Wszystko siedzi w głowie. Ok, to jest tyle, jeżeli chodzi o tą krótką prezentację. Jeżeli chcesz poznać więcej szczegółów oraz konkretnych rozwiązań, w jaki sposób krok po kroku wprowadzać pewne mechanizmy, czy też pewne procedury w swoim biznesie, to zapisz się na darmową konferencję online. A okienko do zapisu znajduje się poniżej tego nagrania. W momencie, kiedy zapiszesz się, za jakiś czas otrzymasz ode mnie maila. Ja tego typu konferencje online będę organizować e, cyklicznie, raz na jakiś czas, w momencie, kiedy zapisze mi się odpowiednia liczba osób i będziemy rozmawiać na pewne tematy, będę krok po kroku podpowiadał, w jaki sposób można coś tutaj z, w Waszych biznesach zmienić. Prawdopodobnie to nie będzie jedna konferencja, prawdopodobnie będzie to więcej konferencji, będę odpowiadał na wszystkie pytania, które się pojawią i tyle. I myślę, że to jest tyle. Mam nadzieję, że ta krótka prezentacja pomogła Ci dostrzec pewien potencjał w programach partnerskich, w ogóle w budowaniu partnerstwa z, zamiast konkurencji. Do zobaczenia na konferencji online za jakiś czas. Życzę Ci spokojnego dnia. Do usłyszenia.